19 minut po godzinie 14. Ze mną w studiu już zapowiadani goście, więc szybciutko przedstawię. Marcin Zaród, anglista, pedagog, animator wielu przedsięwzięć edukacyjnych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jego uczeń Mateusz Lechowicz, druga klasa 5 LO w Tarnowie.
Dzień dobry.
Witam panów bardzo serdecznie. Obiecałem słuchaczom wyjaśnienie, bo kodowanie coraz częściej pojawia się w przestrzeni publicznej to słowo, a ja spotkałem się z takimi opiniami, że nie wszyscy wiedzą, co to oznacza. Z jednej strony myślą o filmach szpiegowskich, o kodach, tajnych szyfrach, z drugiej strony o może to jest jakaś nowa metoda nauczania. Marcinie, wyjaśnij raz i dobrze, cóż to takiego kodowanie?
Bardzo często kodowanie jest używane jako synonim programowania po prostu, czyli tworzenia programów, apek. My tworzymy apki na przykład na urządzenia mobilne, czyli mamy pomysł, przelewamy ten pomysł w kod, czyli w program komputerowy i tworzymy coś, co można użyć później w praktyce.
No już można używać w praktyce chociażby waszej apki, czyli aplikacji pierwszej chyba w naszym mieście, nawet na pewno pierwszej szkolnej aplikacji w naszym mieście. Co ona daje?
To jest aplikacja promocyjna, dzięki której po pobraniu jej z oficjalnego sklepu Google Play, po wpisaniu Tarnów Liceum, można pobrać aplikację i z niej dowiedzieć się na temat profili oferowanych przez naszą szkołę. Można przeglądnąć zdjęcia, oglądać filmik reklamowy. A tak przy okazji to prawdopodobnie jest to nie tylko jedyna w Tarnowie, ale jedyna w Polsce taka aplikacja. Szukałem, pytałem dziennikarzy z różnych mediów. Okazało się, że oni nie wiedzą na temat tego, żeby taka druga aplikacja wcześniej przed naszą została stworzona. Także kto wie, czy nie jest jedyna w Polsce.
Tym bardziej gratuluję. No i podkreślę, że jest to aplikacja do ściągnięcia za darmo.
Oczywiście.
Można ze sklepu Google Play darmowo ją ściągnąć. Mateusz, Marcin tutaj mówi o programowaniu, o kodowaniu, to z punktu widzenia człowieka, który się nie do końca na tym zna, albo w ogóle się nie zna, nie będę tutaj ukrywać, wydaje się być bardzo skomplikowane. Trzeba mieć potężną wiedzę informatyczną, żeby rozpocząć swoją przygodę z kodowaniem.
Oczywiście, że nie. Jest to aplikacja, w której po prostu jest jak zabawa. Łączymy klocki, wystarczy tylko dobry pomysł i po prostu działamy. Jest to też aplikacja darmowa, która jest dostępna dla każdego.
Po prostu działamy. Brzmi to bardzo prosto, ale na pewno korzystacie ze wsparcia informatycznego. Macie w szkole osoby, które się na tym znają i pewne takie przeszkody, które się pojawiają w tym procesie, pomagają wam pokonać.
Znaczy najciekawsze jest to, że ta aplikacja, o której Mateusz mówił, to jest, nazywa się to App Inventor. Darmowa platforma właśnie dla programistów, dla koderów, którzy Nie znając kompletnie tych różnych składni języków programowania typu Java czy Python, są w stanie krok po kroku stworzyć wygląd najpierw sam aplikacji, a później dołożyć do tego funkcjonalność, tak żeby to działało. Także tutaj wśród 6 osób, które tworzyły tą naszą aplikację, były dziewczyny z klas humanistycznych, z klas językowych, dwójka tylko chłopaków była z klasy informatycznej. Także tutaj zupełnie nie przeszkadza to, żeby nie umieć kodować. Da się to zrobić.
Czy to jest dobra zabawa? Pytam ponownie Mateusza, bo opowiedziałeś o tym tak, jakby to rzeczywiście, jakbyście podchodzili do tego jak do dobrej zabawy. To można tak traktować?
No oczywiście, bo przecież no, jak na wcześniejszych programach robiliśmy na przykład na Scratchu, to sam po prostu w domu siedziałem i tworzyłem sobie grę, w którą potem wielokrotnie grałem, bo było bardzo ciekawe i sprawiało przyjemność.
Co to są mistrzowie kodowania zatem? Opowiedzmy teraz.
Mistrzowie Kodowania to taki projekt, program stworzony dla szkół. Na początku pierwsza edycja to były szkoły podstawowe, gimnazja, teraz ta trzecia edycja to także dla szkół ponadgimnazjalnych. Na początku uczyliśmy się kodowania w Scratchu. Tutaj nawet dzieciaki z pierwszych, drugich, trzecich klas podstawówek tworzyły swoje takie proste aplikacje, gry, różnego rodzaju labirynty, rzeczy, które znamy sami jako nastolatkowie graliśmy w tego typu rzeczy 20 lat temu na przykład. Dzieciaki teraz potrafią zrobić to z pierwszej, drugiej, trzeciej klasy. I w Tarnowie też są takie szkoły, na przykład szkoła podstawowa numer 3, w których ci mistrzowie kodowania działali. A my jako szkoła ponadgimnazjalna przystąpiliśmy do trzeciej takiej pilotażowej edycji, gdzie jako w Tarnowie jedyni, a w Małopolsce dwie takie szkoły zostały wybrane, nawet nie wylosowane, wybrane do tego, żeby właśnie wziąć udział i zacząć tworzyć aplikacje na urządzenia mobilne.
O, ten wybór nie mógł być inny, skoro jesteście autorem jedynej w Polsce, jak już ustaliliśmy, aplikacji szkolnej. I na koniec odejdę trochę od tematu, korzystając z twojej obecności, Marcinie, bo trwają matury, a ty jesteś autorem wielu filmów instruktażowych, edukacyjnych, które można również za darmo oglądać w serwisie YouTube. Ja spostrzegłem, że niektóre z tych filmików mają po kilkadziesiąt tysięcy wejść. Młodzi korzystają chętnie, a jeśli tak, to już wiemy, że chętnie. Czego mogą się z tych filmów dowiedzieć?
To są takie filmiki, w których ja jako egzaminator matury z języka angielskiego objaśniam, pokazuję triki, pomysły na to, w jaki sposób dostać dobrą liczbę punktów w maturze ustnej, jak napisać rozprawkę. Faktycznie niektóre filmiki były po 55 tysięcy na przykład razy obejrzane, ale tak naprawdę to nie te liczby są najważniejsze, tylko ta informacja zwrotna, którą ja dostaję od uczniów, którzy obejrzeli gdzieś tam z Gdańska, z Warszawy czy z małej miejscowości pod Wrocławiem, którzy mówią, że no ja tak na angielskim to tak między 3 a 4, ale jak oglądałem te filmiki, to na maturze okazało się, że 83% dostałem i to najbardziej cieszy.
Tak więc zachęcamy wszystkich tegorocznych maturzystów, aby korzystali z tych zasobów zupełnie wolnych, darmowych w internecie. Jak najłatwiej znaleźć w YouTubie te filmy?
Najprościej wpisać po prostu angielski do matury. To jest cały kanał, tam tych filmików jest kilkanaście, będą kolejne. Angielski do matury.
Marcin Zaród, anglista, pedagog, animator, jak już powiedziałem, wielu przedsięwzięć edukacyjnych, był moim gościem w towarzystwie Mateusza Lechowicza, ucznia drugiej klasy 5 LO, współtwórcy pierwszej w Polsce aplikacji mobilnej szkolnej. Dziękuję wam bardzo, panowie, za wizytę w Radiu Kraków.